Witam was wszystkich serdecznie, z tej strony Bolver sto i zaczynamy nasz kolejny odcinek Zagrajmy w Dragon Age Początek. I lecimy. Lecimy do Redcliffe. Wioska Redcliffe. Zamek Redcliffe. Wioska Redcliffe. I stamtąd od razu, że tak powiem, zaczniemy wojnę w pewnym sensie. Wczytywanie coś jest, czyli atak. Możliwe. Się zobaczy, się zobaczy. Jest wczytywanie na razie, nie pokazuje mi. Eee, jest ten pięć, dziesięć, piętnaście. Okej, wiem już, o której gdzieś tak skończyć, żeby najlepiej o tej skończyć. Przede wszystkim. Eee, zobaczymy, co nam rzuci. Jeśli będzie właśnie to, to się cofnę i dodam na tak. Bo nie ma nic, po prostu nie ma nic, więc nie ma nawet po co, wiecie, tam siedzieć. Ech, przeszliśmy już naprawdę bardzo dużą część gry. Już zrobiliśmy naprawdę bardzo dużą, dużą. Czy będzie filmik? Właśnie na tym się zastanawiam, czy będzie filmik jakiś. Jeśli tak, to oczywiście się zamknę. Jak zauważyliście, zamykam się podczas takich rozmów, bo jest ważna oczywiście fabuła. To jest przede wszystkim fabuła, jest ważna, oczywiście jest bardzo ważna. Zobaczmy. Chyba wczytało. Wow, what the hell is going on? Hurlock. Hurlock. What the shit? Sorry.
To... to ty? Szary strażnik? Chwała Andraście, że tu jesteś. Myślałem, że już po mnie.
Co się stało? Gdzie wszyscy?
Uciekli dziś rano na zamek, żeby skryć się przed pomiotami. Myślałem, że zdążę jeszcze zabrać parę rzeczy z domu i uciec, zanim nadejdą. Co za ulga, że się zjawiłeś.
Lepiej już biegnij. Pod zamkiem jest więcej pomiotów.
Tak, teraz pewnie są już pod murami. Wynoszę się stąd, zanim nadejdą następne. Jeszcze raz dziękuję.
Okej, jak widzicie, nie tak łatwo nam przyjdzie. Moment, muszę sobie poprawić mikrofon. Okej. Okay. Nie tak łatwo przyjdzie nam zaliczyć to wszystko. Dejcie ze ściana. <clears throat> To jest jakiś paszczur. A, jak widzicie, to tak. O, kaska, kaska. Wow, mały spadek F P S-ów mam. Okej, lecimy dalej. W dół.
Tam, kolejne czarty.
O, chodźcie, chodźcie, zginiecie szybko.
Zaczynam, dobra.
To na nie jest zabijanie. To rzeź. Wow, spadek F P S-ów, mam spadek F P S-ów. Za dużo tych pomiotów mam. Eee, daję to rozwiązać moim ludziom. I to obszarówka, która rzu-, została rzucona. No, naprawdę spadek F P S-ów mam i to olbrzymi. Jezu, no nie da się tak grać, no. Wreszcie trochę podskoczyło, ale to i tak nie jest to, co chciałbym powiedzieć. Eee, pewnie jak wyczyścimy to wszystko, to pewnie znów wskoczą F P S-y. O Jezu, naprawdę spadek F P S-ów mam. Okej, no chodź ta tutaj. Okej, kolejne do kolekcji, kolejne do kolekcji. Wow, widzicie to? Cztery, mam cztery F P S, ludzie. Nie, tak nie da się grać, ludzie, no prze-, wybaczcie, no ale... Nie wiem, zrobię tak. Poczekam, aż mi się podskoczy. F P S-y. I znów spadły mi jak łeb na szyję.
Okej, zobaczmy, co ty masz tutaj włączone. Wyłącz. Aura czyszczenia, to też wyłącz. Zżera mi to F P S-y. To ma... Okej. Nie no, jak kuźwa znów włączę, to mnie hashtag trafi. Okej. Pozbierajmy sobie te niby złotko, można powiedzieć niby.
Jak zechcesz.
Jasny gwint, nie, ja ją zabiję. Ja tu chcę, żeby mi spadły F P S-y, to ona znów se jebie, bo jej się tak chce. Okej. Ty włączyłaś to znów, kuźwa. Wyłącz to, pipo.
Uwaga!
Gdzie ty lecisz?
Kolejna bitwa.
No dobra.
<clears throat> Ja sobie tutaj poczekam. Bo oczywiście, jak to Morrigan, obszarówkami jedzie równo. Poczekajmy sobie, zobaczmy, ile jest ich już. O, zostały ich, że tak powiem, garstka. Wesz, wchodzą w obszarówkę i dostałem baty. Okej.
Natychmiast.
Szybko, do boju!
Nie, chyba nie zrobisz tego. No, mam taką nadzieję przynajmniej. Okej, jak widzicie, no zrobiliśmy tu niezłą sieczkę, jeśli chodzi o to, kto tu jest panem tego miejsca. O, tam widzę ogra. A mój też zobaczył ogra.
Nie będzie litości.
Boom. Ogłuszenie. Kolejny exp. No a widzicie, dość... No właśnie. Po co to masz włączono? I tak nie obrywasz damage'u. To jeszcze bym zrozumiał, aby miała to włączone i na przykład jakaś walka by była ciężka, no to wiecie, to w takim wypadku można wrzucać. Ale teraz, gdzie nie ma w ogóle prawie walki, no choć F P S-y spadają z łeb na szyję, to mogę powiedzieć, że z łeb na szyję spadają F P S-y. A, a co tam jest? Hmm. Wow, wow, wow. Ja, czu ja czuję te F P S, naprawdę ja czuję, jak one mi spadają. No, jasny gwint. Nie wiem, przez co to jest, mam taki spadek ostry F P S-ów. Ale mam spadek F P S-ów. Okej, więc stąd możemy już wyjść. Tutaj, że tak powiem, wszystko, wszystko tutaj wytępiliśmy już. Więc możemy iść do zamku. Zobaczyć, co się dzieje. Że taki tu bajzel jest. Okej, za niedługo zakończę odcinek nawet. Okej, nie tędy. <clears throat> Muszę ją pilnować, tą babkę. <laughs> A, no za niedługo zakończę odcinek znów. Tak, znów. Za niedługo zakończę. No nie wiem, albo ten wodospad mi takie lagi tworzy cholerne. Cholera wie. Zebrać drużynę i do zamku ciśniemy do Redcliffe. <sighs> Chyba wejdę do zamku i tyle będzie z zamku. Oh, huh. No. Znów spadek F P S-ów, znów spadek F P S-ów i się wczytało. Okej, ja, nie, ja tutaj zakończę odcinek, więc komentujcie, subskrybujcie, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Hej!